Pobłogosław te opłatki, którymi będziemy się łamać i zwyczajem ojców naszych składać sobie wzajemnie życzenia świąteczne. Panie, Ty sam nauczyłeś nas tego, aby w znaku przełamania się chlebem dzielić się z innymi, a zwłaszcza z potrzebującymi, miłością, życzliwością i pokojem. Obdarz więc nas wszystkich Twoim pokojem, abyśmy wspólnie sławili ojcowską Twą dobroć przez Chrystusa Pana naszego. I w tej atmosferze, takiej radości, w atmosferze, byśmy powiedzieli, rodzinnej, pragnę złożyć wszystkim najlepsze świąteczne życzenia. Przede, przede wszystkim życzę zawodnikom, żeby byli zdrowi, żeby jak najwięcej bramek zdobywali, jak najwięcej w tym nowym roku odnosili zwycięstw. Życzę im także powodzenia i, i wszelkiego dobra w ich życiu osobistym. Życzę wszystkim działaczom na czele z prezesem klubu, życzę te wiele zadowolenia i satysfakcji także z tych wyników sportowych tego zespołu.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie,
Bardzo się cieszę, że w tak licznym gronie co roku możemy się tutaj spotkać. Wszystkim postaram się złożyć dzisiaj indywidualne życzenia. Także nie będę składał ich w takiej formie, natomiast z każdym postaram się przywitać i, i coś ciepłego, coś optymistycznego powiedzieć.
pasterze, Bóg się wam rodzi.
Jest mi niezmiernie miło dzisiaj być wśród Was, wśród jednej wielkiej niebieskiej rodziny, rodzinie. Myślę, że czas świąt to jest też takim czasem pewnych podsumowań i refleksji. I przy tej okazji chciałem podziękować wszystkim działaczom, chciałem podziękować panu prezesowi, trenerom tego wspaniałego sukcesu i oczywiście i zawodnikom tego sukcesu, jaki, jakim, jakim, jakiego byliśmy świadkami w rundzie wiosennej, czyli osiągnięcie tytułu wicemistrza Polski w pucharach i również wice, <clears throat> wicemistrza w Ekstraklasie. Chciałem Wam życzyć właśnie tej rodzinnej atmosfery, aby ten czas był czasem spowolnienia, wyciszenia i przede wszystkim, żeby wszystkim do, doskwierało pełne, pełne zdrowie w przyszłym roku, żeby wśród wszystkich był optymizm równie tak piękny i wspaniały, jak był w tym roku. No i oczywiście, aby ruch jednak zawalczył o te pudło i, i abyśmy się wszyscy mogli cieszyć z tych kolejnych zwycięstw. Wszystkiego dobrego wszystkim życzę, zdrowych, wesołych świąt.
Się Prędzej się wybierajcie do Betlejem.
Takiej atmosfery i takiej wzajemnej serdeczności i zaufania, jak sympatycy tego klubu mają do siebie, nie można zbudować w ciągu jednego pokolenia. A siłę ruchu budują już trzy pokolenia. O tym musimy pamiętać, życzyć sobie na następne pokolenia, żeby ta marka była taka jak zawsze. Szczególnie taka, jak była w latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych. Jestem przekonany, że do takiej siły i do takiej marki ruch wróci, bo jest potrzebny. Potrzebny w Chorzowie, w sąsiednich miastach, na Śląsku i w całej Polsce. Wierzcie mi, w całej Polsce mówią, pytają o ruch, wiedzą, że ja jestem kibicem niebieskich, więc mnie o to pytają. Wszystkiego dobrego na święta, na nowy rok i oby ten nowy rok był pomyślny. Również dla piłki wykonywanej przez ruch, a nie tylko dla naszych wspaniałych spotkań i dla naszej atmosfery, bo to nigdy nie zginie. Dobra atmosfera wokół ruchu nie zginie nigdy. Wszystkiego dobrego. Do siego roku.
Pospieszajcie przywitać Pana, przywitać Pana.
No, wspaniałe wrażenia, wspaniała wigilia, tutaj czuć historię, czuć e, taką duszę w tej kawiarence Ruchu, także jestem naprawdę szczęśliwy i bardzo zaszczycony tym, że mogę uczestniczyć w takim wydarzeniu. Tutaj widać właśnie tą historię, rozmawiając z wieloma byłymi piłkarzami Ruchu, tworzącymi e, historię. Jest to naprawdę dla mnie przyjemne, bo jako młody chłopak wychowywałem się i wzorowałem na tych nazwiskach, mogłem ich dzisiaj osobiście poznać, to jest bardzo fajna sprawa. Spotkałem wielu byłych yy, znakomitych piłkarzy, ale tak naj, najbardziej fajnie wspominam spotkanie z Tadziem Maunowiczem, który grał rok w moim Tarnobrzegu. Ja wtedy jeszcze byłem małym chłopakiem, ale, ale byłem jego, jego wielkim fanem. Teraz spotkaliśmy się, powspominaliśmy stare czasy, bardzo fajnie.
Czem prędzej się wybierajcie do Betlejem.
Trudno mi powiedzieć, ile razy, no ale zawsze tu jestem zaproszony, no i korzystam z tego zaproszenia.
Pospieszajcie przywitać Pana.
Przywitać Pana.
Ja uważam, jest to piękna tradycja. Spotykają się starsze pokolenia, średnie pokolenia i ci najmłodsi. Jest to miło, że dzisiaj zawitał do nas pan premier Buzek. To świadczy o tym, że rozumie historię ruchu, zna historię ruchu.
No, życzę wszystkim kibicom jak najlepszych wyników. Dotychczas te wyniki były trochę nie za bardzo. No. Ja tu chodzę na te mecze, ale ostatnie trzy mecze to było tragicznie. Mam nadzieję, że się to poprawi. Jestem pełen nadziei, że to się poprawi i ruch awansuje o wiele wyżej.
No kibicom ruchu co mogę życzyć, tylko żeby kibicowali dobrze, samych sukcesów. No na pewno ta runda nie była ciekawa, ale ja uważam, jest tutaj zdolny trener. Na pewno potrafi poukładać ten zespół i patrzmy optymistycznie w przyszłość.
Poszli znaleźć dziecię.